Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Serman, to trzeci odcinek z World of Tanks, a dzisiaj ze mną jest mój przyjaciel Vixus.
Siemanko. No to co, zaczynamy.
Na początek zagrałem sobie piątymi tierami, Churchillem jedynkami na początek. Brytyjska potęga po prostu 20 km na godzinę.
Ale no nie wiem, no później. Powiem ci, że do Black Prince'a będziesz miał taką prędkość. A później już większą.
No bo brytyjskie to ogółem tak robili.
Ograniczenie prędkości, żeby silnik się nie przegrzewał, czy coś takiego, bo ja już naprawdę.
No bo to jest smutne, no, taka prawda. Brytyjczycy nie byli dobrymi konstruktorami czołgów.
Do siódmego tieru. Do siódmego tieru. Do siódmego tieru będziesz miał taką prędkość, niestety.
A właśnie, przepraszam wszystkich za to, że nie było odcinków przez jakieś 3 tygodnie, a po prostu nie miałem czasu nagrywać.
Nie większą. O Boże, KW2.
Dobra, gdzie jedziemy?
No to jedziemy na prawo. Prawo, prawo, prawo.
A dobra.
Na prawo. To jest do dupy jeden jak strzela
A, w ogóle powinno być lepiej też z głosem Vixusa, bo poprzednim jak nagrywałem z Brixerem, to z nim nie wyszło mi za dobrze z dźwiękiem, a teraz już popracowałem chwilę nad tym. Ej, ile twój osiąga?
25 na godzinę.
Ej, to jednak nie 20, trochę lepiej. Ej, to Brytyjczycy nie byli aż tacy słabi, a i tak byli słabi. Za wolne czołgi robili. Przecież ten czołg to jest...
No, jeśli masz już większą kwalifikację u kierowcy mechanika, to twój pojazd może szybciej jechać. Bo umiejętności.
No mój ma 70%. Ponad. 74, 75.
No, mój ma chyba 74, bo ja jeszcze nie grałem dawno Churchillem 1, więc ja go tylko trzymam.
Masz fajne działo.
To jest to ostateczne. Zbierałem je tylko po to, żeby mieć je w Cromwellu.
Ej, ile masz ich obrażeń na nim?
Alfa mi wskazuje 135, a penetracja 145.
Ja 100 obrażeń tylko. Churchille za mało obrażenia zadają.
No, siódemka chyba już troszeczkę więcej. A Black Prince na siódmym poziomie, no to chyba też tak po 200 lat?
Nie wiem, Black Prince'a widziałem może raz w życiu, jak grałem.
100. No ale dobrze opancerzony, tylko że no, zanim dojedziesz na pole bitwy, to się skończy.
Opancerzony Maus.
A,
Ej, czy my coś zrobimy w ogóle?
tak! O jemu eksperymentowi bardzo dużo zrobimy.
A. No dobra.
Dawaj, nawalać go. Churchill jedynka poprzedni mnie nie
Kurde, nic nie widzę.
O Jezu, ale dostałem.
Też dostaję, ale... O, trafiłem.
Churchill 1. Tak. Oj!
Wiem, naparzam w niego.
Arta mnie walnęła. No to już chyba koniec.
Kurde. A, ty zginąłeś. Od arty.
Mhm, od arty zdetraktowała mnie. Oj, eksperyment.
A no widzisz, ja dalej żyję. Wow, ale laga miałem.
Bo ty masz... A nie, dobra.
Ja dostałem raz tylko i zadałem obrażenia jakieś już, to się w ogóle cieszę.
To działko.
Ej, dobra, te czołgi potrafią przekroczyć 25 km na godzinę. Mój jechał przed chwilą 27.
Bo wystarczy z górki pojechać.
No, pamiętam, że raz jechałem chyba tym M5 Stuartem. On ma ogrejcik do 64, a zasuwałem 100 na godzinę.
No bo z górki.
No, bo poszedłem na jakąś tam mapę, tą taką, gdzie po prostu się od razu widzi każdego.
A, mi ten wiatr. Chyba tak. To był mi ten wiatr. Ej! Kurwa.
O kurde.
A nie, dobra, się wrócili, dobra.
Ej. Dobra, nasi to. O mój gry. Ale lag. Ja mam laga, że walę w te płotki i one się nie rozwalają.
Przyznam, przez chwilę ciebie zacięło.
Ale nie trafiłem się.
Gdzie ty mierzysz, KW2? Oj, oj, oj. Uff, ale...
Nie, coś mi laguje, nie wiem czemu. Przecież mam 100 FPS-ów.
Mówiłem ci, nie ściągaj tych filmików 4K. Mówiłem.
Ja ich nie ściągałem.
Nic, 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 nic.
Ej, dobra, ej, zwiadowca został ostatni.
Lux! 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 Kurwa.
A, myślałem, że on tutaj jest. No chodź tu, na hita cię mam.
Za górką jest. Jak zapierdala.
No dobra. W sumie łatwo poszło.
Łatwo przyszło, łatwo poszło. VK36 walnęła 4 fragi. No każdy przecież. Każdy z nas miał fragi. Oprócz nas.
<laughs> Dobra, kim teraz?
Chwilu, nie?
Masz radziecki? Piąty?
No pewnie.
To dawaj, jedziemy piąte radzieckie.
Radzieckiego piątego mam. Tylko te 34, cholera.
Masz badanie jakoś?
Na fulla mam zbadanego.
No dobra. Ja to na fulla mamy obydwaj, bo ja KV też mam na fulla.
Macie.
O, jak nas pięknie wywaliło.
Tylko że problem taki, że mam długie przeładowanie. 7 sekund. A zadaję tylko po 100.
Wiesz co? Ja mam chyba 5, a zadaję 300 obrażeń niecałe.
Coś mi się zdaje, że to jest 150. O ile pamięć mi nie myli. Sprawdź kontrol i na pocisk wjedź kursorem.
Uszkodzenia 160, a przebicie 120 mam.
No to więc tak. Ja mam 125 penetracji, a 115 uszkodzeń.
Taty.
O, dobra.
Ja mam przeładowanie, już ja mówię, niecałe 5 sekund.
Ej, bo jedziesz do przodu.
Jestem czołgiem ciężkim, mogę.
Ale jedź bardziej tam na zamek, na lewą mapę.
A.
Ja jadę na prawo.
Wiesz co, ja miałem tak. Ja pojechałem ten. Raz czołgiem po prostu przez środek pola, na tej mapie właśnie, tylko że od drugiej strony. 10 typów do mnie naparzało z różnych tam czołgów i nie przebili pancerza ani razu.
Ale stary, to jest eksperymental, który ciebie na pewno przebije.
Znaczy wiesz co, bo wtedy się jak się okazało, nie było, były tylko dwa czołgi ciężkie. Mój i KV wroga. I KV rozwalili już wtedy.
Ale lamus był wtedy.
Ja wtedy 2-3 fragi zrobiłem.
Ale lama z tamtego KW1. To nie stokowa, dlatego. Hetzer.
Aha.
Stupid Team. Ta, Stupid Team, gadaj sobie, zaraz zobaczymy.
M8A1 mnie minął właśnie.
Wyspotował cię. O, o.
Wiesz co, ale sobie po prostu przejechał i mnie zignorował.
Bo wiedział, że cię nie przebije.
Czwarty tier niszczyciel czołgów. Od tyłu.
Duo. Stewart. O. Morda.
Co u ciebie, bo u mnie pustki. Minąłem.
Atakują mnie, ale zrykoszetowałem parę razy.
Ej, dobra, widzę Churchilla. Może ci tam pomogę.
O, atakują mnie!
Kurde, to...
Covenanter.
Szybko zmniejszę rozrzucie.
Kurde, nie trafiłem.
Teraz ciula zrobicie.
O, Oika spotkałem.
O, <laughs> no to ma wypadek.
Znaczy nie do końca spotkałem, ale widzę go, widziałem go.
Ej, on mi na... Ten Covenanter jest ziomeczek, bo on mi nabije opanowanego.
Dobra, rozwaliłem.
Blokuje chyba 10 strzałów.
Ej, Oik Experimental ma słaby pancerz?
Oj, eksperymental ma 70 mm.
Dobra, to 40 go nie przebiję. O, M2 Medium.
O ja! Ty, co to?
Kurde, 5 HP mu zostawiło.
Walnę. Oj, oj, oj. Znowu złapałem rykoszet. Kurna. Ten rykoszeta, cały czas rykoszet.
Kurde, prawie zawaliłem gościa, ale ten 5 HP mu zostało.
Ło.
To jest wkurzające.
AW1 sprzedał ostrą bombę z trolla.
Ja strzelam się z Oikiem, raz go trafiłem i nie mogę przebić pancerza teraz.
To wal mu w wieżę. Wal mu w płyty wieży, to tam ma łatwo.
Okej. O, Churchill.
Albo mu wal po prostu. Cyce.
A, myślałem, że to ja trafię. A, rozwalili go.
O nie! Wolverine mnie przykukał, ale zrobiłem fajnie. A teraz zajedźmy tą trójkę i czwórkę.
Ej, ten Oik w ogóle nie strzela do mnie, nie?
Oj, eksperymental w ogóle? Masz szczęście.
Ale jest we mnie wcelowany.
O w mordę.
To jest w tym wszystkim śmieszne, że wiesz, ja sobie na niego nacelowuję i w ogóle.
Ej, te KW1 chyba coś...
O, wreszcie oddał strzał we mnie. Ja w niego też. Ale jak on mnie zawalił teraz.
Ej, KW1 coś chyba nie funkcjonuje dobrze, bo nie atakuje mnie, a atakuje jego sojusznika. No.
Ej, ja umieram. Spaliłem się. Oik ma więcej połowy życia.
Obkręcę się pancerz.
Kurde. Gdybym go trafił, to może bym go jeszcze...
Ach! Kurde.
Dobra, ty też zginąłeś. Tylko że ty przynajmniej zdobyłeś fraga, kurde. 5 HP, nie? Zostawiłem gościowi 5 HP.
Ale cię podpalili.
A potem mnie Oik spalił.
Ruskie czołgi.
No.
Gdziekolwiek nie pierdolniesz, tam bak paliwa.
Dobra, ja biorę czwórkę artylerię amerykańską.
O Boże, ja nie mam czwórki artylerii, ale mam za to tego oto jegomoście.
Dobra.
Z przodowaniem równym 10,7.
A ja nie wiem. Ja mam 17 sekund. Aha, fajnie, jesteśmy jedynymi czwartymi tierami.
O ty gnoju.
Czemu nas tak wywaliło?
Nie jesteśmy jednymi czwórkami.
W naszym teamie tak. To jest chamskie, no.
A, w naszym teamie to tak, ale przeciwnika też są czwórki.
Ej, a gdybyśmy trafili na czwórki i trójki, to ja masakrował.
Masakra lewaków, czwórek i trójek.
Czekaj, ja mam uszkodzenia 410.
Jedziemy.
Tylko przebicia mam słabe.
Człowieku, ja mam uszkodzenie też 410.
No i a ile masz przeładowania?
Bo ty wiesz, dlaczego masz słabe przebicie?
No, bo ja mam burzący.
Bo arty nie walą. No właśnie.
Bo to robi ten taki mega duży wybuch.
Arty walą tylko z burzami.
Robi bum bum.
No i wszystkie moduły padają zarazem. Na wyższych tierach przynajmniej to tak wygląda, że jak jedno dobre trafienie to 10 modułów.
Na wyższych?
Jakby tak. Je.
Nie, dobra, muszę podjechać. Dobra.
A gdzie ty jedziesz? Gdzie, co ty stoisz?
Mam zasięg. Ja mam zasięg pod C, mniej więcej.
No dobra. Faktycznie ja mam bardzo słabe te. Bardzo słaby krąg widzenia. Mam do kwadratu F i tylko mogę tam strzelać. Gdzieś tu stanę. Chyba na środku.
O dobra, jest przeciwnik. Ja nie mogę strzelać. Co ten T34 zrobił?
No zabił tę 34.
Ale mógłbym ci...
A <laughs> mówisz o tamtym przeciwniku.
Zraszował przecież.
No zraszował właśnie.
Ale bym ci mógł teraz bić plecy.
To jest ja.
Nie, dobra, nie zrobię tego.
Alian.
O dobra, są wrogowie.
O mordę, Jackson i KW2, o nie! O nie! KW2 ma nazwę Pogromca 167. To znaczy, że weźmie wszystkich na hita.
Nie trafiłem.
Nie trafiłeś tą KW2?
Nie, nie trafiłem właśnie. Ojka rozwalili. Dobra, tu się nic znowu nie dzieje, to tam.
Bardzo dobrze, bardzo.
A tam nawet nie mam zasięgu, więc wracam tutaj.
Mot.
O, jest Jackson, na którego mam, nie mam praktycznie zasięgu, chyba nie mam. Jackson.
KW2.
Jackson, stój.
Michael Jackson! 51, bo na gąskę weszło.
No jak obok niego? To działo jest takie niecelne.
No to padam. Czemu nasz team go nie zabił?
O, Jackson, masz chyba na przestrzeń.
Dwóch Jacksonów.
Jakie dwóch Jacksonów?
A nie, to był ten inny chyba, to był T67 chyba.
T67.
No nie, ruszył się. Kurde. Ja nie mogę trafić tego Jacksona teraz.
Niech ci uważają, bo tam jest KW2.
A ja nie mogę trafić Jacksona, bo on się ciągle rusza.
To wymierz jakiś inny cel, T67.
Trafiłem teraz, ale to 57. O, T67 rozwalę. Mniejsza siła ognia dla przeciwnika.
Jakie to działko twoje jest krótkie. O Boże.
To jest to podstawowe.
A no tak. A później będziesz miał takie troszeczkę grubsze i lepsze.
No ale takie same obrażenia.
Będziesz miał chyba lepszą celność, ale gorsze przeładowanie.
Crusader, stój!
Ale powiem ci, że zrobili tą twoją artę w modelu HD. Teraz mam model HD.
Aha.
Za późno.
A ja bym powiedział, że nawet nie trafił potem. Nie było widać mojego pocisku w ogóle.
Może trafił we wrak? Kto wie.
Stupim zabrał killa, no. Gdzie jest kaf? Gdzie są przeciwnicy?
Brawo, kolejną bitwę przetrwasz, a ja zginąłem. Jesteś głupią artą.
Art power.
Nie? Zaraz wybiorę swoją artę, to zobaczymy.
No arty są takie, że wiesz, sobie posiedzisz w bazie, ponapadasz z daleka i tyle.
Ale może zmienisz pozycję.
<laughs> Dobra, jak tak bardzo chcesz.
Nie jesteś przymocowany do ziemi.
<laughs>
Masz przecież te swoje zajebiste gąsienice.
Ale widziałeś, jak to zawala? To 53 na godzinę.
Moja zaledwie tylko 45, bo jest gruba. Czy była kiedyś gruba, zanim wprowadzono model HD, teraz jest chuda.
Gdzie grubasie.
Taka jakaś kurwa. Dwa rozmiary.
O, fałka. Cudem.
Nawalaj, wal, dawaj, śmiało, nie.
Nie.
Siu.
Ciskiem budynek przebijesz, na pewno.
W realnym świecie to by było możliwe, ale to jest
O. To jest World of Tanks, tutaj nie istnieją realia.
Tu jest zupełnie inny świat. Czołgiem możesz się przekoziołkować, nie wiem, wszystko zrobić. Poza tym czołgi jeżdżą bez załogi.
A tak w ogóle to ja nie wiem Ja w ogóle to ja nie wiem, ile nagrywamy jeszcze ten odcinek.
Właśnie też nie wiem.
Palnij go.
Trafiłem.
Widzisz? Jeżdżenie na front opłaca się.
Ryzykując tym, że zginie się na hita.
No tak, bo to szóstki. Hummel. To jest Hummel, nie, nie Arta.
Czy on we mnie celuje?
Tak. Uciekaj.
Wait, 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 wait. Ja go zawalę! Dobra. Ej, on celował we mnie faktycznie chyba. Tak!
Miałeś szczęście.
Wiesz co, nie trafił też. Dobra, teraz we mnie nie celuje. Ale ja go cisnę.
A taka W2 ma to cienkie działo, ona nie ma trolla, o jest.
A, Hummel mnie zabił. Dobra.
Mogę się ruszyć szybko.
Nagrywamy jeszcze jedną bitwę, jeszcze jedna bitwa, bo już... Ta bitwa trwa 10 minut.
O, mordę.
Dobra, to czym jeszcze? Czwórki, piątki, czy może szóstka na zakończenie?
Dawaj szóstkami na zakończenie, bierz swoją szóstkę.
Jak ona ma badania w ogóle? O dobra, mogę się daj mi chwilę, bo mogę już lepszą wieżę zbadać.
Oje! Ta wieża da ci 870 HP, będziesz miał 870 w końcu maksymalnie. A nie będziesz miał w końcu te 820.
No.
No ale działo pozostaje działem. Chyba że jak zmieniłeś wieżę, to masz szybsze przeładowanie, bo ja już nie wiem.
Wiesz co, teraz muszę wymienić ten. Muszę zebrać sporo expa na działo. 11, muszę zebrać 17 tysięcy expa na działo i 11 tysięcy na silnik.
Żeby mieć ISA.
To tylko 50 HP mi dało.
Wiem.
Dobra, ale mam najlepsze.
Ale zobacz na przeładowanie.
Ale mam najlepsze radio.
Masz szybsze przeładowanie. BT7 czołg z radiem 9 tieru. Pięknie. <gasps> Ole pięknie. O, w mordę.
Dobra, czy coś mi to zmieniło wyglądowo? Nie.
Nie, wyglądało chyba nie.
Większy pancerz i w ogóle, ale nie, sorry. Dalej wyglądasz tak samo. A już był ten update na mapkę w ogóle?
Nie. No był, ale to niektóre mapy dostały taki model.
Mi się bardziej podobały te poprzednie.
Ale wiesz, no podobać z wyglądu fajne były, ale teraz tak...
Powinni dać możliwość ustawienia sobie, czy chcesz stare, czy nowe. Ja na przykład nie lubię tych.
Tam było, że lepsze kontury budynków masz, czyli teraz widzisz tak lepiej. Na mapie ENS to jest tak dobrze do zobaczenia, ale tutaj nie widzisz.
Jestem gigantem. Ratata. Głupi grubas.
Radziecka potęga.
Który zapierdziela 35 na godzinę.
O, ej, to szybciej od mojego, mój tylko 34.
A to 1 kilometr na godzinę nic nie zmienia.
Z górki raszuję bazę.
Po co? Nie. Co ty robisz?
Czeku, ostatnio zrobiłem rasza scoutem takiego z...
Ty jesteś jedynym naszym heavikiem.
4 heaviki mamy.
Ale jesteś jedynym topowym heavikiem. Szóstego tieru. Ej, ich M6 też postąpił tak jak ty.
Wiesz co, ja raz tak z 5 scoutami zajęliśmy bazę. Bo po prostu pojechaliśmy na bazę od razu.
No, o, widziałeś farta tej M6? Gdybyś widział. Przeleciało mu przed kadłubem ten pocisk zadający około...
I widzisz? Tak to by już zajmowali bazę, gdyby nie ja. A tu gdzieś jest...
Musimy jeszcze jeden strzał.
A tu jest gdzieś Hetzer. Dobra, zawaliłem tego Hetzera.
Okej.
O, dobra.
Okay. Mogłem się schować szybciej, ale oddałem strzał na M6, oddałem. Zabiłem, zabiłem.
Kogo zabiłeś?
M6.
A, dobra. Poświęcenie sus do gry po prostu. A ja zmasakrowałem Hetzera jednym strzałem, po czym mi zabrali killa. Już wychylałem, żeby go zabić. To jest przykre.
No skapujecie, jak skapujecie, to będę miał bekę.
Ej, ostatnio z 5 scoutami tak skapowaliśmy. Bo wbiliśmy po prostu na bazę i tyle. I że do 80 czekaliśmy i dopiero potem zaczęli do nas naparzać. A i tak wygraliśmy przez okupację bazy. Dobra, nie wychylam się tutaj, bo to jest...
Wylaj, bo jesteś miękki, jesteś miękki. Jesteś miękki. Ej, T34. Ej. Ej. Dostałeś właśnie z Golda i... Dobra, cofaj się. Dostałeś z Golda.
To jest golda. A, z tego specjalnego pocisku, czy co?
To specjalny pocisk, tak.
A.
To z Golda dostał. Dlatego cię przebił. Nie wiem, jak można było nie przebić na tym.
Arta.
Powiem ci jedno. Masz chyba przesrane. Bo ta arta wali co 10 sekund i cały czas detrakuje i ma przestrzał wszędzie, praktycznie wszędzie. Nie rozumiem, jak można nią nie trafić.
Żyje na razie.
Ona ma tu przestrzał. Zaraz zobaczyć. Huknie cię ta arta. A nie, dobra.
Aha!
A nie, zniknąłeś jej, dobra.
Widzisz? Ja tu będę...
Teraz się nie pokazuj w ogóle nikomu, bo naprawdę będziesz miał przesrane.
Nie pokazuj się na oczy.
Nie pokazuj. Nie jesteś taki is.
Nie, bo ona może...
Taki is. Nie jesteś moim synem. Nie pokazuj mi się na oczy.
Ale wiesz, że oni mogą ten...
M4 ma trolla. Czekaj.
O, może zatrzymać. Nie wychylać.
Wiem, że zatrzyma.
On cię... O, brawo! Dawać, kapować to szybciej, nie wychylać się, nie wychylać się. No, kto się...
Trafiłem sobie.
Tata jeszcze miała strzał.
Ale nas obili teraz. O!
A mieliśmy...
Mój stary przyjaciel.
Co?
To Arta.
Jak? FV304. To jest cudo tak.
Cudo techniczne, które mnie tak zawaliło. Dawaj, dawaj.
W sumie powiem ci jedno.
Co?
Ta arta przed modelem AD była taka malutka. Była malutka. Teraz jest 2 15 oka.
Ja tą bazę skapuję, nie?
Sam.
Sam skapuję bazę. A to jest dobrze, bo więcej punktów dla mnie.
Tak.
Dostanę pełną setkę punktów za skapowanie bazy. Ale nie, bo 2 minuty oni na pewno ich rozwalą. Za wolno idzie. A dobra, Lux. Ej, znowu Lux został jedyny.
I to taki ten, stokowy.
A co, widziałeś?
Tak. Miał taką płaszczutką wieżę, to więc...
Spoko. 1000 expa dostałem.
Nie miał po co żyć.
Trzymamy jakim jeszcze względem.
A ja dostałem mnóstwo hajsu.
Trzeci pod względem obrażeń jestem. Pod względem zniszczeń czołgów jestem na pierwszym. Pod względem expa jestem czwarty. No dobra, nie jest źle. Jak na mnie.
Walnąłem 316 damage'a tylko. <laughs>
Ja dodałem ponad 900.
Ale walnąłem fraga.
No i co? A ja ten, ogarnę, jakoś w miarę dobrze zagrałem K8 się mówię. Ale dobra.
To taką niewyekspioną, ale dobra.
No czekaj, ja mam zbadane podstawowe, mam to podstawowe działo, podstawowy silnik, ulepszone gąsienice, ulepszone radio i ulepszoną wieżę. Tylko. Wieżę mi aż tak mi trochę daje, ale nie aż tak bardzo.
No nieźle.
Gąsienica nie jest zbyteczna na moim poziomie. Wieża mi tylko coś robi tak naprawdę większego i to też.
Właśnie.
Pamiętaj, gąska daje ci udźwig większy, mój kolega. I szybszy obrót.
Dobra, ja chcę Isa. Gdzie jest IS-2 w ogóle? Ej, czy IS-2 jest chiński?
IS-2? IS-2 jest chiński, ale też jest rosyjski, tylko że rosyjski premium.
A.
No IS-2 chiński jest.
Nie, nie ma rosyjskiego elitarnego ISA dwójki. Jest tylko IS-6.
Ale on nie ma go w drzewku, ale jest ten do kupienia na specjalne okazje.
A. A, okej.
Z zestawem.
Toga dwójkę bym chciał. Tylko już nie można kupić.
Tak dwój. Nie można, bo został wycofany ze sprzedaży.
Wycofali go, wiem. Rickster mi tłumaczył na odcinku. No dobra, bo przedłużamy odcinek teraz trochę, ale dobra. Dziękuję wam za oglądanie.
Tak.
Do następnego. Nie wiem, o której się pojawi ten odcinek w sumie pewnie wieczorem. We will see. Także na razie, cześć, hej.